I to powinniśmy tylko wypytać. Po prostu takim lekasiem zrobienie tej próby to taka troszkę już wyższa szkoła jazdy.
Ale
No stoimy na aucie, generalnie moglibyśmy się nim wybrać gdzieś w piach, a postawić tutaj, gdzie by...
tak, natomiast i bardzo dobrze znam tego TEDxa, bo nawet na podstawie tego highlighta, żebyśmy mogli tutaj sobie łaskawie komentować.
Jesteśmy dla TEDxu.
TEDxu jeszcze raz dziękuję. Pablo. No i tutaj nawrót już
Zbiera wśród młodych kierowców. No, przebieg jest opisane. Ja, czyli Robert Kerba, startował Michał Bębenek, człowiek.
nie, fajnie to tak wejdzie. Jeszcze muszę do chłopaków usiąść. Paweł Poletyło, pilotowany przez reprezentantkę naszej. I znowu jesteśmy? Jesteśmy znowu. Patrzmy nawrót teraz. Tutaj, no, mniej więcej o to właśnie chodzi. A załoga to o!
Jet z Góry Kalwarii, ulica Pijarska 28.
Ja to teraz nawrotem. Ten nawrót. No! Kinetyki elegancko obrót. Oj, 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 tutaj niestety. Shinto, jednostka znana z sondy. Oj, oj, oj. No tak, sondy Nintendo. Tak, zapamiętałem drogę, wow, udało się. Ta załoga uzyskała niestety taryfę. Jezus Maria. Dawać gaśnicę! Którym to strasznie chciałem jechać i rajd karkonoski. O, będą wypychać. Na ry! 3, 4, ry! Ry to dobrze działa. I krzyża! Rysiu, czy to jest dobra parabola?
I ja tak nieśmiało bym zapytał, czy mamy jakieś służby, które byłyby w stanie omieść troszeczkę ten syf, który załoga tutaj nawiozła na ten krawężnik, a w zasadzie na ten asfalt między krawężnikami. Bo to może być... To może ktoś jeszcze wylądować na krawężniku, tym razem na tym drugim krawężniku, a krawężniki, jak tutaj widać po chłopakach, lubią boleć.
Napęd kupę oleju, no urwał samego wałku rozrządu, kiedy wiesz, po oleju.
A pierwsza oczywiście Skoda.
Nawymiatałby się tutaj na pewno.
No! Też przebranie tego więc zupełnie nie wydaje niestety, a szkoda. Zobaczymy teraz dalej. Bo absolutnie. A tutaj przed chwilą był u mnie lider rajdu Romek Urban, co już podpowiada właśnie, że miałem rację, że 101 nie domaga, ale... No jeszcze chwilę, no! Tutaj zakręcił nawet ostatniego bączka, tu zakręci jeszcze jednego, no! No! Tak! No generalnie Bartek już Bartka prawie przy mecie. Jeszcze ze dwa szybkie bączki. Tak, tak, tak! Ładne, nie? Tak. I tutaj właśnie zawsze to pytanie, że obserwujemy Kacper, który świetnie było takie wolne Citroena.
Stwierdził, że będę twierdził, że obok Citroena C2 dla takich ludzi, którzy potrafią już coś... Tutaj trzymana ręka znowu za blisko, no tak, teraz beka została trafiona. Powiedziałem, że poprzednio.
No, tak wracając do Daniela. No co? No? Do Kamila, nie Daniela.
Ła! I niewiele brakowało. Jazda na dwóch kółkach była. Niewiele brakowało, żeby dało.
No, jest bardzo ładnie, tak, jest! Świat obserwowany przez boczną szybę jest znacznie piękniejszy. Trzymając się zasady Kacpra Puszkiela, poprowadzającego BMK w Mistrzostwach Polski, bokiem do przodu. Tutaj zobaczymy, co z tego wyjdzie zaraz, bo chyba już wygląda na to, że odpuścił już jazdę po wynik.
Coraz częściej tną tam ten krawężnik. Dobrze, że mają urządzenia zawieszone do nich.
Serdecznie zapraszam do samochodu, a prosto razem z samochodami zapraszamy na start do superpróby.
Co, nie macie ochoty na naczynie obiadowe dla bociana? Mieliśmy to słynna metoda jazdy na wyborcza. Delikatnie zerkając, co robią.
Napędem w tym właśnie patentu jeszcze. Myślę, że to była No! No! A! Będą drifty, bardzo dobrze, bo taka Mazda, no się w końcu. A to chyba jest stworzony tak do driftu tak naprawdę, według niektórych. A ja właśnie pamiętam, że to coś fajne. Bardzo głodny lat gumowych. Jeśli widać, to opona jest troszeczkę niedogrzana, zobaczymy jak to kręci. Potrafiło. Właśnie! Nie podoba wam się? Nie podoba Grzegorzowi na pewno. To każdy lubi pojechać dramatycznie, a właśnie. Tam, gdzie większość się boi pójść bokiem, tam Grzegorz jednak ustawia ten samochód bokiem i wtedy na się bardzo dobrze samochodowi troszeczkę bał bokiem, pójść do prawej, tak to się. No i jest bokiem przede wszystkim, kurczę. A wy? No. Ajajaj. Nie, mi się to zachowanie podoba. Ja zrobię wow.
Adam Konichtera, Krzysztof Cipała, Suzuki Swift.